Cześć, kochani.
Cześć, kochani. I teraz co robimy? Układamy po kolei. Mamy zadanie. Układamy po kolei. Najpierw 1000, tak? <laughs> Ale nie dmuchamy, ładnie układaj, bo to jest kartka, to ci się, wiesz co, ucieknie ci. I ci Miki pogryzie. Najpierw mamy 1000, tak? Potem mamy... Mama to musi ściągawkę mieć. No, potem co mamy? Potem mamy milion. Potem mamy miliard, tak?
1, 3, 6, 9, 11, 12.
Pięknie. Potem mamy bilion. To ułóż tutaj do kolejki. Ułożysz tutaj?
1, 3, 6, 9, 12.
Trzeba tu przesunąć. I potem mamy biliard. Uwaga, mama da teraz karteczki odwrotnie.
1, 3, 9,
<laughs> Dobra, mama nawet nie zauważyła.
nie?
Spójrz. Mama teraz da drugą miseczkę z nazwami, tak?
Tak.
I trzeba je nazwać. Trzeba tutaj u góry po kolei napisy położyć, tak? Zgoda? To zaczynamy.
What?
Szukamy. Najpierw będzie co? Najpierw chyba musi być 1000. Mamy 1000? Mamy 1000. Potem milion. Potem miliard. Bilion.
Bija.
I biliard. To teraz Natuś sam nazwie.
Nie, nie, nie. Czekaj, czekaj, czekaj.
Odwrotnie. Dobrze, czekam, czekam. Teraz Natuś sam nazwie.
1000, milion, milion, miliard, bilion, and
Miliard. Bilion. Dopasować do góry. Gdzie będzie? Gdzie będzie? Tutaj będzie 1000. Dobra. 1000. Potem szukamy milion. My, i, l, i on.
milion, milion,
Milion, dobra. Potem szukamy miliard.
miliard,
Miliard.
miliard, miliard, milion,
Miliard. Potem bilion. I potem biliard.
miliard.
Biliard. Uwaga. Tutaj jest wydrukowane. Sprawdzamy. Wszystko pasuje?
Tak.
Takie samo?
Tak.
Pięknie potrafisz. To wyślij buziaczki. I powiedz tak. Pomagamy.